To będzie mój kanał z vlogiem i zapraszam wszystkich do oglądania. Dziś w odcinku bym chciała wam pokazać moją czapkę z prostym daszkiem. Co ona jest taka czerwona w taką kratkę z N Y. To są takie znaczki, jeszcze tu jest znaczek, tak zawsze w czapce. E, tu jest jakiś normalny środek, tu są takie dziurki, żeby mogła głowa y, oddychać. I tu jest taka biała kropka na środku czapki. Y, ona wygląda, moja czapka, taki przód, taki jeden bok, taki drugi bok, a taki tył. Ona jest taką kolorowa w kratkę. Jest kolor biały, czarny, czerwony, to najwięcej jego jest. I, no i czerwony. Y, ona tak wygląda. Ona mi się bardzo podobała. Ta czapka sobie musiałam ją konkretnie zamówić, co była bardzo śliczna, moim zdaniem. No bardzo mi się podobała, co ona tak wygląda. Y, jest ładna, moim zdaniem, śliczna i cudowna. Więc to taki jeden vlog, co jak będzie więcej trochę widzów i ta, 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 to nagram vlog z twarzą, więc on taka, tak wygląda, więc do zobaczenia do następnego odcinka.